Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj opowiemy sobie stosunkowo krótką, ale tragiczną historię młodego chłopaka, który znajdując się u szczytu swojej kariery, zmarnował swoją szansę, zabierając przy tym życie chyba najbliższej sobie osobie. Zapraszam Was do wysłuchania historii Ryana Granthama. Historia, którą dziś sobie opowiemy, jest bardzo poruszająca. Tym bardziej, jeśli zdamy sobie sprawę z jej bezsensowności. Źródeł jest mało i pomimo medialności tej sprawy i sławy sprawcy, nie mamy zbyt wielu informacji ani o życiu Ryana, ani o samej zbrodni. Starałam się jednak zebrać ich dla Was jak najwięcej. Ryan Grantham na świat przyszedł trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w miasteczku Squamish, leżącym na terytorium Kolumbii Brytyjskiej w Kanadzie. Bardzo mało wiadomo o jego życiu i rodzinie. Pewnym jest natomiast, że był synem Barbary White oraz bratem Lisy Grantham, która najprawdopodobniej urodziła się pomiędzy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym a dwutysięcznym rokiem. Informacje na temat ojca rodzeństwa nie są nigdzie dostępne. Udało mi się dotrzeć jednak do informacji, że Ryan ukończył edukację na Uniwersytecie Simona Frasera w Kolumbii Brytyjskiej, gdzie mieszkał. Z biegiem lat Ryan rozwijał się jako aktor głosowy oraz filmowy. Pracę w branży rozrywkowej rozpoczął w wieku zaledwie dziewięciu lat, czyli w dwa tysiące siódmym roku. Można go zobaczyć w takich produkcjach jak chociażby The Imaginarium z dwa tysiące dziewiątego roku, Diary of Wimpy Kid z dwa tysiące dziesiątego czy Riverdale, gdzie zagrał Jeffrey'ego Augustina. W sumie przed całą tragedią wystąpił w ponad trzydziestu produkcjach. Młody i dobrze rokujący aktor na długi czas przed docelowymi wydarzeniami cierpiał na depresję. Według niektórych źródeł jego stan psychiczny pogarszał się, a on sam oglądał duże ilości przepełnionych przemocą filmów. Miał także nadużywać środków psychoaktywnych. Zła sytuacja Granthama miała się nasilać, aż do marca dwa tysiące dwudziestego roku. Tego właśnie dnia rozegrały się wydarzenia, przez które w ogóle opowiadamy sobie historię tego chłopaka. Był trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Ostatni dzień miesiąca, wtorek, gdy Grantham postrzelił swoją sześćdziesięcioczteroletnią chorującą na raka matkę Barbarę, gdy ta grała na pianinie w ich wspólnym domu w Squamish pod Vancouver. Po dokonaniu zbrodni miał nagrać film z miejsca zbrodni. Strzeliłem jej w tył głowy, miał wielokrotnie powtarzać na nagraniu, stojąc nad jej ciałem.
Po tych wydarzeniach jakby nigdy nic został w domu, pijąc i paląc do samego wieczora. Następnego dnia przykrył ciało prześcieradłem, wokół którego rozstawił zapalone świece, na fortepianie zawiesił różaniec. Następnie zapakował do samochodu trzy pistolety, amunicję i samodzielnie przygotowane dwanaście koktajli Mołotowa. W tym momencie historii możemy znaleźć dwie, nawet trzy wersje dotyczące dalszych planów chłopaka. Według jednych źródeł planował zamordować premiera Kanady, Justina Trudeau, w jego domu w Rideau Cottage w Ottawie. Według innych natomiast dokonać miał masowej strzelaniny prawdopodobnie na kampusie uniwersytetu, który ukończył, czyli na Uniwersytecie Simona Frasera w Kolumbii Brytyjskiej, lub miał strzelać z mostu Lions Gate. Bez względu jednak na to, jaki cel wtedy mu przyświecał, udał się w podróż, przemierzając około dwieście kilometrów do miasta Hope, gdzie finalnie zwątpił w swoje plany. Zawrócił i powrócił do Vancouver, gdzie udał się na policję i przyznał do popełnionych dzień wcześniej czynów, mówiąc funkcjonariuszowi, że zabił własną matkę. Został zatrzymany pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Od razu zabezpieczono jego broń. Tego samego dnia siostra chłopaka, Lisa, znalazła w domu ciało matki. Stwierdziła wtedy, że boi się, że jej brat wyjdzie na wolność i że jest on niebezpieczny. W czasie oczekiwania na proces Grantham pozostawał w areszcie. Uczestniczył w programie zdrowia psychicznego, leczył się i próbował się zmienić. Jego prawnik Chris Johnson powiedział, że Ryan zdaje sobie sprawę z tego, co zrobił i nie może się z tym pogodzić. Początek procesu przypadał na trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. dwudziestego drugiego września tego roku Ryan przyznał się do morderstwa drugiego stopnia, choć początkowo akt oskarżenia mówił o morderstwie pierwszego stopnia. W ciągu procesu wypowiadało się wielu specjalistów. Przedstawiono dwie różne opinie biegłych sądowych. Obrona chłopaka tłumaczyła jego czyny lękiem, depresją kliniczną i myślami destrukcyjnymi, które miał. Co więcej, prokuratura dotarła do jego notatek, w których przyznał się, że sława go przerasta. Ryan miał zeznać, że zabił matkę, by nie musiała przeżyć tego, co następnie planował zrobić. Potwierdził, że chciał zabić szefa kanadyjskiego rządu. Na sali sądowej odtworzono także nagranie chłopaka, powstałe tuż po zbrodni. Lisa, siostra Ryana, zeznała, że jej matka była jej najbliższą przyjaciółką. Uznała także, że brat zniszczył jej życie i karierę.
Za fakt zabójstwa drugiego stopnia chłopakowi od razu groziła kara dożywotniego pozbawienia wolności. Próbowano umieścić go w zakładzie o zaostrzonym rygorze, gdyż bano się o jego bezpieczeństwo. Obrońcy próbowali wynegocjować krótszy okres, po którym Ryan mógłby udać się na warunkowe zwolnienie. Wnioskowali o okres dwunastu lat i choć rząd federalny oczekiwał minimalnego progu w wymiarze siedemnastu osiemnastu lat, oskarżenie stanęło w pół drogi. Skazano go, jak oczekiwano, na karę dożywotniego pozbawienia wolności. O zwolnienie warunkowe będzie mógł ubiegać się czternaście lat po usłyszeniu wyroku, czyli w dwa tysiące trzydziestym szóstym. Będzie miał wtedy trzydzieści osiem lat. Podczas ostatniego dnia rozprawy Ryan powiedział: Boli mnie, jak bardzo zmarnowałem sobie życie. W obliczu czegoś tak okropnego przeprosiny wydają się być bez znaczenia. Ale i tak to powiem. Z całych sił przepraszam. To już w zasadzie wszystko, co wiemy o tej sprawie. Informacji jest naprawdę niewiele, przez co dzisiejszy film wypadł nieco krócej niż dotychczasowe. Mimo to uważam, że jest to sprawa, o której warto sobie powiedzieć, o której warto wysłuchać, bo w dobitny sposób ukazuje nam, jak ważne w naszym życiu jest zdrowie psychiczne i to, żeby w odpowiednim momencie uzyskać wsparcie. Bo choć w tej sprawie olbrzymią rolę odgrywa również bardzo szybka sława osiągnięta w bardzo młodym wieku, to tak naprawdę gdyby zadbano tutaj o zdrowie psychiczne tego młodego chłopaka, najprawdopodobniej o tej sprawie nigdy byśmy nie usłyszeli, ona nigdy by się nie wydarzyła. Dlatego traktując tę sprawę jako swoistą przestrogę, dbajcie o siebie. I to już wszystko ode mnie na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego materiału, dziękuję za to, że znowu tutaj jesteście po kolejnej przerwie, której miało nie być. I to już, jak już mówiłam, wszystko na dzisiaj. Słyszymy się w następnym materiale. Do usłyszenia. Cześć!